Konnichiwa. No dobra, mam hmm, języka, a Bogusław od razu. No dobra, random trap of the day. <clears throat> Trap mi się przyda na pewno tu. To co next? Yy, no ale na dzisiaj już karaoke zużyliście. O, siemano Pawelson, co słychać? The Game jest tyle dobrą mapą na Hagę, że są, są ścieżki, którymi surv musi biec, tak? Hajime mashite watashi wa Przemek des. Ohayo gozaimasu. To padzik wezmę, o Jezu. Ale na padzie to ja nie gram killera, nie ma opcji. Regeneracja po robocie i szykuję się na jutro. No nie wiem, że jutro też pracujesz. Czemu wy tu we dwójkę jesteście? Też do dwunastej całe szczęście. Aha, <laughs> easy. Easy peasy lemon squeezy. Czy to jest paletem? Nie. Okej. Co za typ. No, standardowy random, nie? O nie, bo ty mnie gonisz. A ja nie chcę być goniony. Ja chcę tylko geny robić i uciec z mapy. Niech inni się gonią, a mnie killer nie wieszaj. Uuu, ty, ty. Ona ma klucz! Spoko. Spokojnie, ja cię do piwnicy zaniosę, to nie ma takiej opcji, że nie.
Pierwsza moja walka w H S to taka nierówna dziesięć H P versus trzydzieści. Ale wiesz co, no nikt nie mówił, że będzie łatwo. W H S też trzeba się nauczyć, to jest całkiem logiczna gra, w której musisz znajdywać synergię między kartami. Niektórzy uważają, że ta gra polega tylko na robieniu genów chyba. No tak. No i na gen rushu generalnie, nie? Gdzie tu jest? Tu jest. Nie no, wcale cię nie widać. What are you doing? Spam trap? No tak się gra hagą, no co mam ci powiedzieć? Jestem hag main. Przynajmniej nie stawiam trzydziestu trapów pod hakiem, nie? Jak niektórzy. Już jesteś? Dobrze. No sorry Wery, ale drugiego nie widzę. No nie będę specjalnie szukał drugiej osoby. Tak, wiem, że masz D S a, debilu. Ta spójność D B D. A ja D S a nie szanuję. <laughs> Nice. Spam trap pro tactic pro killer. No ale to tak jak, no, no ale co, oskarżasz mnie, że używam mocy killera? No tak trochę lipa, nie? Wiesz, chujowa haga gra tak, że pod hakiem stawia więcej niż jedną trapę. No dobra, niektórzy stawiają dwie. Dobra, niech będzie, że dwie są spoko, no ale nie więcej. I no cóż, grając hagą yy, musisz używać swojej mocy specjalnej, bo jak nie, to jesteś w dupie i nic nie ugrasz. Head on noob surf, no trochę tak. Znaczy wiesz co, pewnie robi tego archive'a zjebanego, którego ja nie mogę zrobić.
Wrócę, jak skończy się ładować, dobrze. A, to spójność do bedów ci zacinała. Ma to sens. Słyszę włas. Zdążę! Wygrałem! Kill the obsession. Sweet, sweet obsession. Dawno nie grałem Hagą. To mój ulubiony killer. W sumie niedługo będzie drugi prestiż na niej. Hmm, tak samo jak na Traperze i Legionie. Serio? Ty, ale on użył tej apteczki. I ona nie zadziałała? Znaczy, prawdopodobnie najpierw poszło to, a to nie weszło z tego powodu, nie wiem. Jakoś tak chyba.